Proszę pana, mam wielkie, szerokie horyzonty, ale jeśli chodzi o horyzont inwestycyjny, to niestety blado to wypada u mnie.
No, w przyszłości będzie bardzo wysoki.
No to dosyć daleki, daleki taki, powiedziałbym, że ledwo zauważalny.
Parasol to jest takie coś, co nosimy od deszczu, prawda?
Parasol, parasol? Boże, parasol to coś z deszczem.
Parasol, no coś, coś takiego.
No to jest mniej więcej coś takiego.
Coś takiego, jak my.
To jak deszcz pada, to tylko ten pod parasolem nie pada, prawda?
Będzie to parasol dla wszystkich i to taki doskonały, taki wchłaniający nas wszystkich. No.
Zdecydowanie tak.
Tak, a dlaczego?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że powinno być legalne.
Dobrze to brzmi, agresywne. A to on jest nielegalny?
Nie jestem pewny. Tak jak kasyna, no niby są legalne, ale to jest wiadomo, jak to się kończy.
Znaczy ja w ogóle jestem przeciwko agresji w każdej postaci.
Jak coś jest nielegalne, to musi być legalne, nie? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Nie ma pan prostszych pytań?